No to ta siedzi mocno, chociaż nie wiem, czy to czy to. Nie mów nigdy mi papa, może się uczyć, ale walę tą naukę. Tylko się z tobą spotkać, miłość jest czasami bardzo niemiła. Nawet bym powiedział, że chamska. Ty taki nie będę, nie będę, nie. Chociaż wiem, że mnie nie kochasz, chociaż wiesz, że ja cię kocham, chociaż wiem, że ty mnie nie kochasz, chociaż wiesz, że ja cię kocham. Chociaż wiesz, że pójdziemy, gdzie tylko chcesz. Zabiorę cię wszędzie, nawet gdzie chcesz, a nawet do Belgii XD. Będziesz jadła wszystko, gofry, frytki, czekoladę, nie wiem, co się zażyczy, czysto zdrowie to nie wiem. Tata siedzi mocno, chociaż nie wiem, czemu to. Pamiętaj jedno, że kocham cię. Tu, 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 tu. Kocham. Tu, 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 tu. Chociaż wiesz, że zabiorę cię, gdzie chcesz, chociaż wiesz, że zrobię wszystko dla ciebie, chociaż wiesz, że ja bardzo kocham cię, chociaż wiesz, że ty wszystko wiesz, ej, że ta nuta jest taka już.